Jak najwyżej podnieść, musi być nad uchem. Ciągle za nisko, jeszcze wyżej.
No to nie mogę wziąć wyżej.
Dobra, zrób samą ręką. Coś tutaj... A czuję, że co się blokuje?
Nie wiem, tutaj się napinam mocno.
Dobra, muszę coś sprawdzić. Połóż teraz ręce za głową. Tutaj ci brakuje.
Po prostu nie idzie.
Ale nie czujesz w stawie na przykład, czy w mięśniu?
Po prostu czuję w środku, że coś mi blokuje.
W środku.
No. Tutaj jest takie zatrzymanie, tak jakby czuję, że jest tutaj wszystko napięte mocno, ale już wyżej nie idzie.
Spróbuj powisieć w paskach, żeby się rozluźnić, ten bark zdekompresować.
Nie polecam tego.
Ta strona gorzej.
Tak, o wiele. Jezu.
No, jest lepiej.
No, dotknąłem tego.
No, widać ucho w końcu. Jest wyżej.
Ryba blokada teraz, a teraz czuję, że mogę wziąć wyżej rękę, tak bez problemu. Czuję różnicę.
Jeszcze większe, jeszcze większe tu jest. Weź teraz ciężar i zobacz, czy nadal będziesz czuł tak bark.
No, czuję tutaj, o.
Już, już bark tak nie idzie.
No, tutaj bardziej czułem już właśnie to, to, to miejsce niż bark.
Dobra, super, elegancko. Dobra, to to mamy z głowy. Wracamy do ławy w takim razie i do depresji łopatki.